Języku niemieckim i tak dalej. Ja wielokrotnie powiedziałem paniom i z panem Baranowskim, jestem to na pewno winny tutaj, że przecież ta kronika również przez uniwersytet została wydana i ona jest w języku polskim, a tutaj na ten temat ani jednego słowa.
To ja mogę
Dodatkowo pewno mi pani zaraz odpowie, tym niemniej jednak jest tam pani nazwisko, pani Jasiu, właśnie na tej stronie i właśnie dlatego bardzo bym chciał, żeby większość tutaj państwa wiedziała o tym, że ta książka jest dostępna w tych 5 tomach, wydana tutaj właśnie gdzieś tam w Łodzi. Także no ja jestem od początku tutaj, pani Jasiu, na tej stronie.
Ja powiedziałam na początku, że jest kronika getta łódzkiego, która została wydana w 5 tomach w 2007 roku w języku, no może nie powiedziałam wtedy, że niemieckim, ale od 2009 w języku polskim. Pan Sandberg odwołuje się tylko do wersji w języku niemieckim, którą zna niemiecki i odwołuje się i wtedy w tym składzie redakcyjnym obok Juliana Baranowskiego z Łodzi i Jacka Walickiego i Krystyny Radziszewskiej jestem ja. W drugim wydaniu jest pani Ewa, pan Sitarek, pan Trębacz i kilka innych osób. Także on się odwołuje do wydania z 2007 do języka niemieckiego, bo to wydanie było poprzednie. To nie wiemy, to musi pan do wydawnictwa literackiego. Pan się pyta, czy wydawnictwo literackie nie mogłoby teraz sprostować tę informację.
Dziwne zjawisko, że autor dosyć szerokim łukiem omija Łódź, bo <laughs> trochę dziwne. No, pojawił się w Krakowie, po czym się obraził, że śmiano go tam delikatnie skrytykować i miał jakieś żale, że Jacek Leociak był zaproszony, a nie ktoś, kto padł przed nim jako dywanik. Omija Łódź szerokim łukiem, chociaż w wywiadach, które przeczytałam, okazało się, że no wręcz te bałuty tam weszły w niego i chodził po tych bałutach i bardzo to przeżywał. Nie wiem, czy jest ktoś z wydawnictwa, bo to właściwie też jest pytanie do wydawnictwa. No ciągle powtarzająca się ta słabość edycji tego. No tutaj ten brak redakcji, no to bardzo poważny zarzut dla książki.
Czy ja mogę się jeszcze odnieść, ponieważ jedno z tutaj pytań padło do mnie także po części. Więc ja chciałem króciutko się odnieść do tego wątku filozoficznego. Oczywiście Kant nie napisał żadnej estetyki. Co do tego chyba zgodzimy się, prawda? Natomiast są pewne konsekwencje recepcji Kanta w okresie późniejszym, gdzie pojawia się jakby wyobrażenie sfery sztuki jako sfery autonomicznej do pewnego stopnia, tak? Gdzie można czynić pewne rzeczy w ten sposób, że one nie pociągają tych samych konsekwencji etycznych czy politycznych, czy co w wypadku wypowiedzenia niefikcjonalnego, jakby poza tą ramą estetyczną. O coś takiego mi chodziło. Odwołam się jeszcze jedno słownie zdanie do Georgesa Libermana, kiedy był w Łodzi. Trochę ten spór, który toczymy, to jest taki spór na wyższym piętrze o to, czy pewna reprezentacja jest zgodna z rzeczywistością, czy nie jest zgodna z rzeczywistością. Tak? To jest trochę taka sytuacja, jakby był jeden prawdziwy obraz.
I inne wykluczamy, ponieważ są nieprawdziwe. Tak sprawa być może wygląda z perspektywy historyka, ale podkreślam, kiedy jako kulturoznawca, to powiem za Liebermanem, nie mamy jednego prawdziwego obrazu. Mamy wiele obrazów, tak? I my te obrazy porównujemy oczywiście. Jest jednym z jakby aspektów dyskusji, na ile te obrazy odsyłają do naszej wiedzy poprzedniej, do tego, jakie są ustalenia historyczne. Natomiast mamy wiele sposobów odnoszenia się do przeszłości. I ta sytuacja, w której dzisiaj jesteśmy, ta książka jest symptomem. Dzisiaj pierwszą rzeczą porządku poznania jest film fabularny. Rzadko dokument, bardzo rzadko książka historyczna, kiedy ktoś po raz pierwszy dowiaduje się o jakimś zdarzeniu. Ja nie powiedziałem, że to będzie źródło wiedzy historycznej, ale podejrzewam, że będzie to pierwsze źródło wiedzy na temat tego, jak wyglądało getto łódzkie. I naprawdę nie uważam, żeby... Być może, ale podkreślam, że uważam, że nic w tym złego, dlatego jeżeli ktoś sięgnie po kolejną książkę, spotka się z innym obrazem, prawda? Być może zacznie drążyć, być może nie, podkreślam. Ale sytuacja jest taka, dzisiaj nie historycy, proszę Państwa, w moim osobistym doświadczeniu są grupą, która jest w stanie nam mówić, jak mamy się odnieść do przeszłości. Ja to z całym, czasami z przykrością to muszę powiedzieć, bo oczekiwam od historyków, żeby byli jakby taką grupą krytyczną, która jest w stanie analizować inne formy dyskursu przeszłości. Ale to już dzisiaj nie jest jedna forma, w jakiej my o przeszłości mówimy, albo też jedna forma, w jakiej spotykamy się z wiedzą o przeszłości, z obrazem przeszłości. Tylko tyle.
Proszę Państwa, bardzo dziękuję naszym gościom, którzy tutaj przyszli. Dziękuję pani Danucie Szajnert, Małgorzacie Domagalskiej, Ewie Wiatr, Tomaszowi Majewskiemu za to, że niedzielne popołudnie zechcieli spędzić z nami specjalnie. Niektórzy przeczytali na dziś tę książkę. Myślę, że powieść na pewno warta przeczytania, chociażby, żeby o niej podyskutować i mieć swoje zdanie na ten temat. Także serdecznie zapraszamy. Dziękuję bardzo Państwu. Rzeczywiście Sam Sandberg, ja myślałam, że przyjedzie tutaj do nas dzisiaj, będzie na spotkaniu. Być może przyjedzie do Łodzi, ale rzeczywiście trochę, tak jak Ewa mówi, on troszeczkę się tutaj obawia tego spotkania. Być może oczekiwał innego przyjęcia, ale jak słyszałam, że były takie pomysły, żeby miasto wystosowało podziękowanie dla niego, z tym, że o tym temacie pisze rzeczywiście na pewno o Łodzi, o tym getcie, bo o miastach, o biednych ludziach z miasta Łodzi będą teraz czytać w 14 językach. Także taki obraz getta jest przekazany. Możemy tylko o tym rozmawiać. My nie możemy w tym momencie albo polemizować, tak? Napisać tekst na ten temat, dyskutować. Natomiast książka istnieje, funkcjonuje i teraz musimy się z tym faktem zmierzyć. Dziękuję bardzo Państwu.